Witają Państwa i Tomek Smokowski.
Aldona Marczuk
Witamy z samego serca kotła, jakim jest dzisiaj stadion łódzkiego Widzewa, co możemy zobaczyć. Już wczoraj o godzinie 13 zabrakło biletów na dzisiejsze spotkanie. Gorączka na trybunach, 15 tysięcy widzów, w tym 1000-osobowa grupa kibiców z Warszawy. Wiadomo, że kibice i jednej, i drugiej drużyny nie darzą się sympatią, także do ochrony oddelegowano 1500-osobową grupę policjantów i ochraniarzy i wszyscy czekamy na ten mecz.
Dziś w Łodzi mecz na szczycie, mecz, jaki chciałoby się zawsze komentować, zawsze pokazywać.
Proszę Państwa, po raz 41 w naszej piłkarskiej Ekstraklasie grają ze sobą zespoły Widzewa i Legii.
Ja bym chciał, żeby było to dobre spotkanie dla tej licznej publiczności, żeby było wspaniałe widowisko i kibice byliby zadowoleni.
Zawsze pojedynki Widzewa z Legią były pojedynkami bardzo prestiżowymi. Już w czasie, kiedy ja zacząłem grać, Widzew był drużyną nową, młodą, która chciał zaistnieć na polskiej scenie piłkarskiej. Legia była drużyną dojrzałą, drużyną znakomitymi piłkarzami jak Deyna, Gadocha, później doszli inni. Muszę powiedzieć, zawsze to była znakomita atmosfera, znakomite spotkania.
Ja myślę, że faworytem jest, pomimo wszystko, że obie drużyny mają wyrównane składy, gra wielu reprezentantów. Ja myślę, że będzie to faworytem jest Legia, dlatego że jednak przewaga własnego boiska, gra przed własną publicznością zadecyduje o tym, że Legia po, ja myślę, że najważniejsze, po bardzo dobrej grze z obu drużyn zwycięży.
I oto przed nami wielkie emocje. Piłkarski klasyk po polsku. Mecz, na który kibiców nie trzeba zapraszać. Chętnie zapełnią trybuny stadionów, chętnie usiądą przed telewizorami, aby obejrzeć rywalizację Widzewa Łódź i warszawskiej Legii. Piłkarski klasyk, tradycja wprawdzie sięgająca raptem ostatniego ćwierćwiecza, ale już tradycja na tyle silna, ugruntowana tyloma wspaniałymi meczami, że ten mecz mianem klasyka już można opatrzyć. Widzew kontra Legia, niezależnie od pozycji zajmowanych przez oba zespoły, zawsze fascynujące, ciekawe widowiska i wszyscy liczymy na to, że podobnie będzie dziś.
Myślę, że mecz z Widzewem jest meczem prestiżowym. Jak pan wspomniał, oczywiście jest to mecz bardzo ważny i wiadomo, że do tej pory każdy z meczów rozegranych między drużyną Legii i Widzewa, były to mecze bardzo zacięte, dobre widowiska i trener Okuka zdążył się z tym zapoznać.
Dobry wieczór Państwu, 14 dzień września, siódma kolejka Orange Ekstraklasy. Witamy serdecznie ze stadionu przy ulicy Łazienkowskiej w Warszawie. Dzisiaj lider Orange Ekstraklasy Legia Warszawa podejmuje Widzew Łódź, mecz, którego chyba nie trzeba specjalnie reklamować.
Myślę, że derby i mecz z Legią na pewno są bardzo ważnymi spotkaniami. Tutaj bym tego nie podważał. To są takie klasyki, które dla nas są przeistotne.
Potworne emocje, ogromny poziom adrenaliny towarzyszy zawsze tym meczom. W przeszłości jedni drugich zapraszali, a to do nieba, a to do piekła, bo tu rywalizacja toczy się i na murawie, i na trybunach. Przez 25 lat Legia Warszawa nie potrafiła zdobyć tego stadionu. Stadionu przy Alei Piłsudskiego w Łodzi, ale to było w wieku XX, w wieku XXI jest zupełnie inaczej. Od 22 lat to Widzew nie potrafi wygrać z Legią. Ani tu, ani nigdzie indziej. Jednym słowem powraca wielki klasyk polskiej ekstraklasy. Widzew, Legia.
Hello, coach.
Panie trenerze, pozna pan dziś smak wielkiego polskiego klasyku.
You will get the try of a Der Klassiker in Poland tonight.
Jak się pan czuje?
How do you feel?
Finally, I'm looking forward and happy to experience that event.
No wreszcie, nie mogę się doczekać, by w końcu tego doświadczyć.
I think we have all conditions for a great match.
Myślę, że mamy tu dziś wszystko, by zapewnić świetne widowisko.
A teraz akcent muzyczny, który tworzy tutaj niesamowitą atmosferę. Taniec Eleny, Michał Lorenz, ścieżka dźwiękowa do filmu Bandyta.